Dla mnie osobiście najistotniejszym punktem tej współpracy, choć jest ich wiele, jest właśnie budowa kampusu bądź też przemyślana strategia na tkankę taką właśnie mieszkalną dla studentów. Bazując na przykładach miast innych akademickich, wiemy, że student, jeżeli studiuje cztery czy pięć lat w jakimś mieście, to potem często w tym mieście już pozostaje i, i wchodzi w to życie, że tak powiem, zawodowe.
I miasto może zrobić naprawdę dużo, tworząc warunki sprzyjające temu, żeby studiowało się dobrze w Uniwersytecie Śląskim, a zwłaszcza na kampusie chorzowskim, który należy do naszych kampusów flagowych, dlatego że tu mamy zlokalizowane nauki ścisłe i nauki eksperymentalne, a więc mówiąc kolokwialnie, to co, co, co nas ekscytuje, czyli nasze nowoczesne zabawki na-, naukowe są przede wszystkim w Chorzowie. Na pewno chcielibyśmy mocno zintensyfikować współpracę ze szkołami chorzowskimi, dlatego że to, czym dzisiaj dysponuje uniwersytet i co może stanowić istotne wzmocnienie kształcenia, to są laboratoria. Laboratoria, zwłaszcza w zakresie nauk eksperymentalnych i nauk ścisłych, które pozwolą uzupełnić czy też wzbogacić kształcenie na poziomie ponadpodstawowym. No i znowu wzmocnić atrakcyjność samego Chorzowa jako miasta szkolnictwa, które ma za partnera uniwersytet.
Podpisanie dzisiaj umowy jest pierwszym krokiem ku temu, żebyśmy opracowali spójną strategię na, na właśnie rozwój kampusu, czy też rozwój akademików. Czy to będzie miało formę takich właśnie plomb mieszkalnych dla studentów, czy domów studenta, czy to będzie stricte skomasowane w jednym kampusie. Na dzień dzisiejszy ciężko, ciężko odpowiedzieć, natomiast ta praca analityczna po stronie Urzędu Miasta, Uniwersytetu Śląskiego, ale też wizji na miasto w świeżo powołanej przeze mnie Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej przy współpracy z Radą Biznesu powinna dać nam odpowiedź tak naprawdę, w którym kierunku będziemy zmierzać.
Tak, bardzo chcielibyśmy wprowadzić cykl spotkań biznesowych, czy to będzie miało formę bardziej swobodną w postaci śniadań biznesowych czy innych, czy innych niezobowiązujących form. Ważne, żeby ludzie się poznali, nie tylko przy okazji targów biznesowych czy targów pracy, tylko systematycznie ucząc się siebie nawzajem.
Najważniejsze jest dla nas, żebyśmy mieli wizję. Ta wizja powinna być wspólna, spójna, powinna zaspokajać jakby potrzeby każdej ze stron, a potem konsekwentnie i żelaźnie właśnie wprowadzana w życie.